Cześć, witajcie na moim kanale. W dzisiejszym odcinku chciałabym skupić się na trzech najczęściej popełnianych błędach przy wdrożeniu Evidence-Based Management jako frameworka. No dobrze, tylko najpierw chyba muszę zacząć od tego, czym w ogóle jest Evidence-Based Management, bo może nie słyszeliście o tym wcześniej, a może słyszeliście, no to będzie szybka powtórka. Przede wszystkim jest to framework do ustanawiania empirycznych celów i podejmowaniu decyzji w oparciu o fakty. To jest tak naprawdę w ogromnym skrócie, bo cały tutaj ten framework jest, który działa, on jest bardzo oczywiście w zamyśle prosty, bardzo empiryczny, bazujący na tym, co już wiemy. Natomiast no, wiadomo, że detale gdzieś tam tkwią i one są i mogą się wydawać całkowicie niezrozumiałe. Natomiast, żeby zrozumieć ten framework, a potem najczęściej popełniane błędy, gdybyście mieli okazję wdrażać lub już to mieliście w przeszłości, no to warto poznać, że przede wszystkim mamy ustanawianie celów i mamy trzy rodzaje celów. Cel strategiczny, cel pośrodkowy, tak zwany intermediate i cele taktyczne. No, mogą być oczywiście cele sprintu, jeżeli pracujecie we frameworku Scrum. Więc to jak najbardziej jest kompatybilne ze Scrumem, natomiast Evidence-Based Management można wdrożyć niezależnie od frameworków. I oczywiście tam jest taka pętla, którą nazywamy experiment loop, czyli pętla eksperymentowania, gdzie po prostu dużo eksperymentujemy i na tej podstawie wyników z tych eksperymentów zmieniane są i cele, i decyzje w związku z tym podejmowane. No dobrze, to jest w takim wielkim, wielkim skrócie. Drugi wielki skrót to jest taki, że framework składa się z czterech obszarów i jest to obecna wartość, niezrealizowana wartość, czas dostarczenia, tak zwany time to market i zdolność do innowacji. No i teraz <laughs> słuchajcie, wszystko fajnie, wszystko brzmi prosto, natomiast wiele błędów widzę, kiedy obserwuję organizację, kiedy próbowałam po raz pierwszy wdrażać framework w 2015, to obserwuję, że pojawiają się podobne problemy w wielu organizacjach. Teraz pomagam tym innym organizacjom, konsultuję te organizacje, jak mają do mnie pytania często o wdrożenie frameworka i widzę powtarzające się problemy. Tutaj przygotowałam też taką infografikę, a właściwie to mój zespół przygotował taką infografikę i takie najczęściej popełnione błędy to już dla organizacji, które próbują to robić, już wiedzą, o co chodzi. Bo w organizacjach, które nie próbowały jeszcze tego robić, podstawowym błędem jest brak transparencji, brak powiedziałabym, takiej jasności w danych, nie można podjąć decyzji żadnej, no bo nie ma tych danych. No to jak podejmiecie decyzję, kiedy nie ma tych danych, rzetelnych danych, aktualnych tych danych? Jest brak transparencji, obawa przed oczywiście pokazywaniem tych faktów, tych danych. Cele nie są ustanawiane w sposób empiryczny, tylko są narzucane na podstawie intuicji czasami, czyli jest zarządzanie intuicyjne. Natomiast to jest w organizacjach, które wdrażają, tak? Dopiero wchodzą w temat. Natomiast te organizacje, które już wiedzą, już próbują, już załóżmy, że ta transparencja jest, dalej nie ma zrozumienia, czym jest ten framework. Czyli nie rozumieją tej mocy, która płynie tak naprawdę z frameworka, nie rozumieją tego organizacje, że to naprawdę służy do podejmowania właściwych decyzji, a one są potem jakby rozmydlane poprzez decyzje, które znowu wynikają z czyjegoś widzimisizmu, z czyjejś intuicji, tak byśmy to nazwali. Drugim problemem może być skupienie się tylko na jednej wartości, obszarze wartości. I jest to najczęściej time to market, zauważyłam, czyli to są moje statystyki. Ciekawe, jak to u Was jest. A drugim w kolejności jest current value, czyli obecna wartość. I patrzymy się tylko na jeden obszar i na metryki z tego obszaru. Kolejnym problemem może być brak zrozumienia, czym jest niezrealizowana wartość, czyli tak zwana unrealized value, że jest to potencjał, że to są luki, które musimy zapełnić i to zespoły zapełniają te luki. I stąd wynikają źródła celów, najczęściej strategicznych, tak byśmy najbardziej chcieli, ale też bardzo chętnie, gdy cele produktowe również wynikają w oparciu o tą niezrealizowaną wartość. Więc to są takie trzy najczęstsze błędy, które są popełniane. Innym takim błędem właśnie mindsetowym, tak bym w sumie jeszcze wróciła do tego punktu pierwszego, to jest to, że przekonanie takie, że evidence-based management to tylko metryki. A to nie są tylko metryki. Przecież to są jeszcze właśnie cele, jak mówiłam Wam wcześniej, eksperymentowanie, te obszary, cztery obszary mierzenia wartości. Więc podsumowując, są wyzwania, natomiast to nie jest tak, że to się nie udaje. Będę zachęcała Was do tego, żeby wdrażać to nawet na jednym pilocie, na jednym produkcie spróbujcie, jeżeli nie ma zgody organizacyjnej na wdrożenie całości, no bo jest jakaś obawa, co to jest, to może to być coś nieznanego. Więc spróbujcie wdrożyć na jednym produkcie, na jednym wybranym produkcie i zobaczcie, jak Wam to działa. Zobaczcie, jak te decyzje wynikające z faktów, z danych są podejmowane. I to jest właśnie ten empiryczny sposób też na podejmowanie decyzji. Jak cele pięknie mogą się zmieniać pod wpływem tego, co aktualnie odkryliśmy, pod wpływem tego, co widzimy z danych, pod wpływem tego, co wychodzi nam z eksperymentów, jak ładnie te cele można zmieniać, a całkowicie czasami rezygnować, czyli dokonywać całkowitej zmiany.
Więc tutaj tych możliwości, które daje framework, jest wiele. Jest to bardzo naukowe podejście i tak jak mówię, będę zachęcała zawsze Was do tego, żeby tego wypróbować, żeby chociaż zobaczyć, czy gra nam to, czy nam to pasuje. Myślę, że tak, bo to podejście zawsze pasuje, natomiast oczywiście kwestia indywidualna i tego, czy Wam to dobrze zadziała. Życzę udanego wdrożenia Evidence-Based Managementu. Jeśli takie coś planujecie, zwracajcie uwagę na te najczęściej popełniane błędy i do zobaczenia w kolejnych odcinkach.